Październik i laptop dla graczy. No myślę, że ta historia jest już Wam znana, więc bez zbędnego przeciągania zabierzmy się za test laptopa, który podesłała mi marka Omen. I jest to Omen piętnaście wyposażony w i siedem dziesiątej generacji oraz R T X z serii dwa tysiące. Będzie zatem taniej, ale wciąż bardzo wydajnie, więc jeżeli jesteście zainteresowani takim urządzeniem, zapraszam do oglądania, zapraszam również do subskrypcji kanału, do zostawienia lajka pod tym filmem, jeżeli całość Wam się spodoba. No a my przechodzimy do testów w kilku wymagających, świeżutkich grach. Jedziemy. Cena to wartość kluczowa i tutaj niestety muszę Was zmartwić, w momencie nagrywania tego materiału ta konkretna konfiguracja została wyprzedana, aczkolwiek jeszcze nie tak dawno był on dostępny za około sześć i pół tysiąca złotych, więc rozsądnie i wydaje mi się, że dostępna tutaj specyfikacja jest jak najbardziej adekwatna. Przy czym zaznaczę, że jeszcze rok temu w okolicach premiery mógł kosztować nawet dziesięć tysięcy. Dobrze zatem, że staniał. A teraz do rzeczy. Wygląd świetny, zwykły, czysty. Mówimy tutaj o prostym laptopie. W tym wszystkim kryje się plus, bo jest to sprzęt nie dość, że poręczny, to jeszcze w żaden sposób nie zdradza swojej głęboko zakorzenionej natury. Jest schludnie, wszędzie czernie, krawędzie ostro ciosane, brak podświetlenia, no i ogromny panel chłodzenia pod spodem. Jedyny kolorowy akcent na zewnątrz to gradientowy symbol na klapie. Trochę więcej blasku daje środek, klawiatura jest płaska, podświetlana, ale strefowo i mamy tutaj cztery strefy, przy czym kolorystykę możemy zmienić w dedykowanej aplikacji Omen Gaming Hub, ale o niej trochę później. Jeżeli chodzi o zakres wejść, wyjść w tym laptopie jest naprawdę bardzo w porządku. Co prawda żałuję, że miejsce ładowania nie znajduje się na tyle, tylko na lewej krawędzi, no ale nie można mieć wszystkiego. Z kolei patrząc na porty, dwa razy U S B trzy zero typu A na prawej krawędzi, do tego mini DisplayPort i U S B typu C połączone z Thunderboltem. Z kolei na lewej krawędzi mamy R J, mamy kolejne U S B typu A, no i pełnoprawne H D M I. Aczkolwiek najważniejsze jest coś innego, mianowicie nie, nie combo jack, tylko port do podpięcia kart pamięci, dzięki czemu ten laptop świetnie służy jako urządzenie produktywne, ponieważ kartę pamięci można wyjąć bezpośrednio z aparatu, z kamery i przerzucić pliki już na nasz sprzęt, aby później je montować. Wróciłbym jednak do samej budowy, ta jest mieszaniną plastiku na klapie i pod spodem oraz aluminium w obrębie klawiatury. Odciski palców niestety są częstym bywalcem, zwłaszcza ze względu na kolor, więc czyścić laptopa trzeba systematycznie. Matryca nie jest przesadnie sztywna, da się zauważyć wyginanie, ale pracuje płynnie i da się ją otworzyć jedną ręką bez żadnego problemu. Szkoda tylko, że przy zamknięciu między klapą i matrycą tworzy się szczelina, więc mogą tu wpaść drobiazgi, no a przy okazji podnosząc tego laptopa da się zauważyć, jak sama matryca w obrębie szczeliny zaczyna się uginać. Waga, no tutaj wraz z kostką lekko ponad dwa i pół kilograma. Idąc dalej, klawiatura, przede wszystkim ponownie wygląd to zaleta. Podoba mi się kanciasty font, a co do pracy jest ok, korzystałem z lepszych, korzystałem z gorszych laptopówek. Początkowo ze względu na rozstawienie delikatnie trudno było się przyzwyczaić, ale mam wrażenie, że brak tego przesadnego zbicia klawiszy finalnie okazuje się być tą największą zaletą. Gładzik w moim wypadku sprawiał pozytywne wrażenia. Sporo osób narzeka na to, że klika dosyć cicho. Dla mnie akurat jest to zaleta, ponieważ wciąż pozostaje wysoka sprężystość, no i przy okazji jest on duży. Wydaje mi się jednak, że pod kątem gamingowym najwięcej szału robi tutaj coś innego, mianowicie matryca, która ma odświeżanie na poziomie trzystu herców. To dużo patrząc nawet na konfigurację, gdzie wartości są zdatne do uzyskania dopiero na niższych detalach w grach takich jak Fortnite, Valorant, ogólnie kompetytywnych i myślę, że to tam taka matryca znajdzie najwięcej zastosowań, ale jest też bardzo jasno, płynnie, kolory są celne. Rzecz jasna rozdzielczość to Full H D, co przy piętnastu calach w zupełności wystarcza, patrząc również na to, że laptop jest dedykowany pod gaming, aczkolwiek jeżeli zdarzy się potrzeba pracy, jakiegoś color gradingu, też sobie z tym poradzi. No i teraz zaczepimy o podzespoły. i siedem dziesięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt H, czyli procesor sześciordzeniowy, dwunastowątkowy, taktowanie w buście do pięciu gigaherców, karta R T X dwadzieścia siedemdziesiąt Max-Q osiem giga, no i szesnaście giga ramu w dwóch kościach po osiem, taktowanie dwa dziewięć trzy trzy. Dysk także bez zaskoczeń, mamy tutaj jednoterabajtowy moduł N V M E P C I M dwa, więc wszystkie gry będą ładować się szybko, no i samego miejsca też pozostaje pod dostatkiem na system i kilka właśnie wybranych, nawet tych większych, bardziej wymagających produkcji. Ale zanim przejdziemy do testów, producent poprosił mnie, żebym rzucił okiem również na aplikację, którą oferuje. Już kiedyś miałem z nią styczność przy okazji klawiatury mechanicznej, natomiast tutaj mogłem się zagłębić w nią bardziej przy okazji laptopa i rzeczywiście Omen Gaming Hub ma kilka ciekawych opcji, więc rzućmy na to okiem. Zacznijmy może od tego, że pełny materiał na temat Omen Gaming Hub pojawił się na innym kanale, mianowicie na kanale I G N Polska, więc jeżeli jesteście zainteresowani dokładniejszym opisem każdej jednej zakładki, to zachęcam do wpadania właśnie tam. A przechodząc do dzisiejszej wzmianki, no całość stanowi centrum dowodzenia laptopem, oferując przy okazji opcję rozgrywki zdalnej na innych sprzętach. Jest tutaj też galeria z przygotowanymi tapetami, notabene niektóre są serio bardzo ładne. Dodatkowo Light Studios pozwalające zarządzać podświetleniem wielu produktów i efektami, opcja instruktażu dla gier kompetytywnych, ale no nie gram w LoLa, więc tego wam nie pokażę, a także zakładka zawierająca zainstalowane gry. Zasadniczo jednak najważniejsza jest obsługa samego laptopa, monitorowanie temperatur i użycia pamięci, możliwość przeprowadzenia undervoltingu w sposób dedykowany i niestandardowy, no i jest kontrola wydajności pozwalająca używać profili dedykowanych pod gry, co owocuje również przełączeniem karty graficznej z trybu hybrydowego na dyskretny. Możecie tutaj także manewrować wentylatorami. Aplikacja faktycznie jest czysta, przyjemna, łatwa w obsłudze, więc być może jeżeli macie tego laptopa albo innego Omena, warto do niej zajrzeć, żeby całość sobie skonfigurować. A skoro już laptopa w tej apce skonfigurowałem, to teraz możemy przejść do testu w różnych wymagających grach, które mam w tym momencie przygotowane. Zobaczmy, jak wyglądają wyniki. Zacznijmy od gry, która w ostatnim czasie grzeje wszystko, czyli New World, bardzo popularne w ostatnim czasie M M O. Detale ultra, średnio sześćdziesiąt cztery klatki, maksymalnie osiemdziesiąt cztery, aczkolwiek są zjazdy do trzydziestu, przykładowo w mieście. Jeżeli zatem macie czas na stanie w kolejkach i lubicie gry sieciowe, to myślę, że New World na tym laptopie stoi przed wami otworem.
Control detale maksymalne z ray tracingiem, ale bez D L S S, trzydzieści siedem maksymalnie, trzydzieści jeden średnio, natomiast uruchomienie D L S S skutkuje wzrostem w okolice pięćdziesięciu pięciu klatek maksymalnie i czterdziestu dziewięciu średnio. Far Cry sześć. Nowość w fazie testowej, aczkolwiek wydaje mi się, że zagości na jakiś czas, podobnie jak New World. Tutaj wykorzystałem test bazujący na wbudowanym benchmarku przy udziale detali maksymalnych wraz z uruchomieniem opcji zaawansowanych i skalowaniem F X. Średnio pięćdziesiąt sześć klatek, maksymalnie osiemdziesiąt trzy. Jak na świeżutką grę i odrobinę starszą konfigurację jest moim zdaniem bardzo dobrze. Assassin's Creed Valhalla. Tutaj standardowo ustawienia maksymalne, no i uruchomienie kilkukrotne benchmarka. Finalnie wyniki to czterdzieści sześć klatek średnio, maksymalnie pięćdziesiąt dwa. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Dwie opcje przetestowane. Najpierw preset Ray Tracing Ultra wraz z D L S S na automacie. Średnio trzydzieści trzy klatki, maksymalnie czterdzieści trzy z dropami do jedenastu, kiedy wjeżdżałem w zakorkowane Night City. Identycznie ma się sprawa z presetem R T X na średnich oraz D L S S jakość. Tutaj spadki do dwunastu podczas wjazdu, natomiast średnio F P S to czterdzieści siedem, no i maksymalnie sześćdziesiąt sześć. Finalnie na koniec mamy Kenę na ustawieniach wyśrubowanych do maksimum. Tutaj średnio czterdzieści dziewięć klatek, maksymalnie nawet pięćdziesiąt pięć. Generalnie widać tu jedno, nie jest to konfiguracja najnowsza patrząc zarówno na procesor, jak i kartę graficzną, więc jeżeli chcecie pograć w absolutnie najnowsze gry z bardzo wysoką ilością klatek, warto zejść o oczko albo dwa w kilku opcjach. Wtedy skoki będą zauważalne, a warto, bo wrażenia płynące z trzystuhercowej matrycy są solidne. No i także pamiętajcie, żeby pozmieniać istotne opcje w Omen Gaming Hub oraz ewentualnie wykonać undervolting. Dlaczego? O tym zaraz, bo przyszła chwila także na montaż filmów DaVinci Resolve. Jest to projekt cztery K, pięćdziesiąt F P S ów, H dwieście sześćdziesiąt cztery, eksport przy udziale karty graficznej, no i dziesięć minut takiego zrealizowanego projektu wraz z gradingiem eksportuje się w sześć minut pięćdziesiąt cztery sekundy. No a idąc dalej, wrażenia związane z funkcjonowaniem niektórych elementów. Dźwięk bardzo przyjemny, muszę przyznać. Głośniki Banga zaskakująco sprawnie oddają audio z serialu czy gry, aczkolwiek no, w czasie gry mało co słychać, bo laptop musi się schłodzić. Bywały takie sytuacje, że momentami zobaczyłem powyżej dziewięćdziesięciu pięciu stopni na procesorze, karta graficzna znacznie lepiej, mało kiedy przeskakiwała osiemdziesiąt, przeważnie były to okolice siedemdziesięciu pięciu stopni, ale to wszystko dzieje się w trybie wysokiej wydajności, pamiętajcie, który uruchomiłem w Gaming Hub. Jeżeli Wam to nie odpowiada, zawsze można wybrać tryb zbalansowany, który pozwoli procesorowi praktycznie ciągle zejść do tych osiemdziesięciu do osiemdziesięciu dwóch stopni maksymalnie. Kwestia zapotrzebowania oraz tego, jakiej wydajności potrzebujecie. Samo chłodzenie jest ogólnie ciągle aktywne i nawet na pulpicie daje o sobie znać, natomiast pozostaje stosunkowo ciche, ale przy maksymalnym obciążeniu sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy decybele no, zauważalny szum i bez słuchawek no, trudno się obyć. Bateria przy działaniach mieszanych, czyli trochę tekstu, trochę filmów, trochę pracy, przy maksymalnej jasności okolice trzech i pół do czterech godzin, natomiast to w dużej mierze zależy od tego, jakie działania będziecie w danym momencie wykonywać. Z kolei pełne obciążenie eksportem czy graniem, no to już okolice pięćdziesięciu do sześćdziesięciu minut, więc trzeba mieć ładowarkę po prostu ciągle ze sobą.
Czy jest to jednak laptop, który Was zainteresował? Dobre pytanie i mam nadzieję, że udzielicie mi na nie odpowiedzi w komentarzach, jak zapatrujecie się na Omen piętnaście. Muszę przyznać, że z mojej perspektywy jest to całkiem przyjemne pierwsze doświadczenie właśnie z urządzeniami tej marki, z którymi nigdy wcześniej dłużej nie obcowałem. No a tutaj proszę bardzo, od razu jednostka, owszem, nie najwyższych lotów, jeżeli chodzi o podzespoły, ale przy okazji wciąż w zupełności wystarczająca, patrząc na mobilne giercowanie czy też wykorzystanie tego sprzętu jako stacja robocza. Jeżeli chodzi o minusy, przede wszystkim no nie wiem, skąd wziął się ten pomysł na zaaranżowanie szczeliny między samą matrycą a klawiaturą. Wydaje mi się, że ona nie ma tutaj sensu większego, powodując przy okazji, że sama matryca się ugina. W ogóle sama matryca jest dosyć giętka. Szum bardzo mocno zauważalny przy okazji obciążenia i nie tylko, bo nawet w spoczynku ten laptop wciąż delikatnie daje o sobie znać. No a na koniec pozostawiłem sobie jeszcze temperaturę, która owszem można traktować jako minus, natomiast jest to minus, na który poniekąd się piszemy, uruchamiając tryb maksymalnej wydajności w Omen Gaming Hub. Jeżeli chcemy, możemy skorzystać z aplikacji i dostępnego trybu domyślnego, wówczas te temperatury są znacznie niższe. No i przy okazji możemy również wykonać undervolting, więc generalnie no, samo narzędzie do zarządzania tym laptopem oraz jego wydajnością jak najbardziej w porządku, a kwestia temperatur, wszystko zależy od tego, jak z tego laptopa będziecie korzystać i na czym Wam tak naprawdę zależy, czy na maksymalnej wydajności, czy też na niższych temperaturach i wciąż optymalnej pracy. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, jak ten laptop Wam się podoba, co o nim sądzicie i czy wybralibyście jego, a może macie jakieś inne propozycje, alternatywy. Piszcie pod spodem, nie zapomnijcie również subskrybować kanału, jeżeli Wam się całość podobała. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie łapeczkę w górę, też będę bardzo wdzięczny. Zaglądajcie na Instagrama, na TikToka, na Discorda, a my widzimy się już niedługo. Cześć!